So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Już dzisiaj w drugim odcinku z Euro 2016 jest dzisiaj bardzo dużo ciekawych meczów. Przed chwilą mogliście obejrzeć mecz Polska-Ukraina. Jak ktoś tego meczu nie widział mnie na kanale, no to polecam obejrzeć. Teraz zagramy sobie mecz, który będzie dzisiaj o godzinie 21, Hiszpania-Chorwacja i według mnie jest to chyba najciekawszy mecz jak dotąd na mistrzostwa. No trochę szkoda, że bez Modricza, który jest kontuzjowany, chyba coś tam z pachwiną ma. Myślę, że gdyby był Modric na boisko, to mecz byłby o wiele ciekawszy, ale jeszcze tak w środku pola z tych takich lepszych zawodników został Rakitic z Barcelony. Dobra, nie będę wam pokazywał, jaki jest, chociaż nie, jeżeli chodzi o sprawę z obstawieniem wyniku, to dobra, teraz wam pokazuję tabelę. Teraz ją widzicie na ekranie. Fantasy wam nie muszę pokazywać, no bo pokazałem wam w meczu Polska-Ukraina. No i teraz też na ekranie widzicie, jakie wyniki możecie obstawiać pod tym odcinkiem, no bo dwa mecze możecie obstawiać pod odcinkiem Polska-Ukraina, no i dwa mecze możecie obstawiać tutaj Hiszpania-Chorwacja. Także piszcie w komentarzach, jakie wyniki obstawiacie, a jutro zweryfikujemy sobie tabelę, jak ktoś trafi. A dobra, przechodzimy już tutaj do gry. Będziemy tutaj grać na Stade de France, ale normalnie ten mecz będzie rozgrywany w Bordeaux. Ale tego stadionu z Bordeaux nie ma w FIFA 16, nie ma też w tym modzie. Trochę szkoda, no ale na Stade de France zagramy, tak jak ostatnio, jak nam się stadion bagował. Ten stadion jest bardzo ładny, fajne tutaj są te bandy, fajne oświetlenie, nic się tutaj nie baguje, także tutaj to wygląda naprawdę bardzo, no jest to na bardzo dobrym poziomie tutaj ten stadion zrobiony. A tutaj Luka Modric gra w meczu, jak widzicie, wychodzi teraz na boisko. Ale naprawdę bardzo, bardzo szkoda, że go dzisiaj nie będzie. Gdyby grał, to mecz byłby tak ciekawy. Byłby taki pojedynek w środku pola Iniesta i Luka Modric. A tak to koledzy będą z klubu rywalizować. Rakitic z hymn hiszpańskim to kogoś miałem na myśli. Iniesta, o. No Iniesta według mnie to na razie najlepszy pomocnik na tych mistrzostwach. Naprawdę gra świetnie. Takie akcje tworzy. Znowu nie ma hymnu. No coś jest zbagowane w tym modzie, że drugi hymn, jaki ma lecieć w meczu, po prostu nie jest odtwarzany. Co jest trochę dziwne. No, ja obstawiam w tym meczu zwycięstwo Hiszpanów. Hiszpanie grają naprawdę fenomenalnie. Według mnie oni zdobędą mistrzostwo bez większych problemów.
Drużyny na boisku.
I żadnej jeszcze straconej bramki.
Zagrają w ustawieniu 4-3-3, próbując stwarzać zagrożenie akcjami oskrzydlającymi i zejściami z boku w pole karne.
Nasza reprezentacja w sumie też bramki nie straciła. Póki co 4 reprezentacje nie straciły bramki. Niemcy nie stracili, Hiszpanie nie stracili, my nie straciliśmy. I ktoś jeszcze, nie pamiętam kto był tą czwartą. O, i Włosi chyba nie stracili jeszcze bramki.
Na ekranach widzimy, jak zespół będzie ustawiony na boisku.
Tak mi się wydaje. No tak, nie stracili, bo pierwszy mecz wygrali 2-0, a drugi 1-0.
Przeciwnicy wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3 z szeroko rozstawionymi napastnikami, a zatem obaj trenerzy liczą na akcje oskrzydlające.
Mandżukić coś tak nie gra za dobrze na tych mistrzostwach. No spodziewałem się od niego trochę lepszej gry. A dobra, gramy. Ja oczywiście tutaj steruję reprezentacją Hiszpanii.
Rozpoczyna się pierwsza połowa.
No i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie i jak ten mecz zostanie dzisiaj tutaj w FIFA zapowiedziany.
No strzela! Świetnie interweniuje.
No, ładny tutaj atak Chorwatów.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Ale broni tutaj DH. Na razie DH ładnie się spisuje na mistrzostwa. Bardzo pomaga reprezentacji.
Nie dał się zaskoczyć.
Według mnie na razie bramkarz numer 1.
Świetnie wyłapał piłkę.
Ale ładne podaje, nie ma spalonego. Czy coś z tego wyjdzie? Już mnie tutaj obrońca goni, więc może oddam strzał, ale bramkarz bez problemu.
Morata! Ależ wspaniale!
Kurczę, ale mnie tutaj ktoś doganiał. Nie wiem, kto to był. Ale ciężko było mi Moratą uciec. Nie wiem, ile Morata ma tempa. Nigdy nie grałem Moratą. Ale na razie nieźle sobie radzi na mistrzostwach. Dobra forma, jeśli chodzi o Moratę.
Mandżukić. Już koniec pierwszej połowy Spain i niestety nie obejrzeliśmy ani jednej.
Dobra, mamy koniec pierwszej połowy. No, nie było jakiejś bardzo groźnej sytuacji w tej pierwszej połowie.
Bardzo taktycznie rozpisane spotkanie.
Ani po naszej stronie, ani po stronie Chorwatów. Mi się wydaje, że mimo braku Modricia ten może być podobnie zacięty dzisiaj. Takie są moje przewidywania, można powiedzieć.
No i zaczęło się drugie 45. Sergio Busquets.
Dobra, i jest, tutaj będzie strzał!
Morata! Nie ma gola!
Słupek, kurde!
Piłka uderzona w słupek, wraca do gry.
Ale tutaj Busquets ładnie podał do Moraty. Szkoda, że to nie wpadło. Kurczę, mogła być bramka. No strasznie się tutaj męczymy, no nie wiem, czy będę miał lepszą sytuację w tym meczu.
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Ależ pasjonująca końcówka meczu.
Ło!
Ten gol daje im prowadzenie.
Co mi tu zrobili? Nie spodziewałem się tego w ogóle. Kurde.
Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę.
Brawo! Świetne dośrodkowanie z prawego skrzydła. Strzelec nie miał trudności z umieszczeniem piłki w siatce.
Pierwszy raz mi zrobili atak skrzydłem w tym meczu.
Ta asysta na pewno przejdzie do historii piłki nożnej.
Pierwszy raz taką rzutkę mi posłali.
Co za główka, kapitalna bramka.
I akurat im weszła.
Znalazł się idealnie.
Kurde, ja ten mecz przegram. 83 minuta.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Nie. Nie spodziewałem się tego w ogóle.
Niedługo zobaczymy zmianę.
Tylko kurde, co teraz tutaj wymyślić przez 5 minut, żeby jakąś akcję sobie wypracować? Znaczy będą bronić wyniku. Ale nie pozwolimy na to. Ale jest czwórka w obronie.
Morata. Silva.
O, nawet więcej. Nie spojrzałem na radar.
Zdecydował się na strzał.
Aj.
Źle, że spudłował w tak ważnej sytuacji.
Z pierwszej piłki chciałem, bo do obrońca by spokojnie do mnie doskoczył.
Ewidentnie nie wytrzymał ciśnienia.
Tak, choć zwykle przy takich okazjach strzela bramki, to teraz musiały zjeść go nerwy.
Nie sądziłem, że aż tak źle strzeli. Dobra, 69 minuta.
Luka Modric.
Kurczę, nic się nie działo w tym meczu. Ja nie miałem takich jakichś mega akcji, no poza tym słupkiem. Chorwaci nie mieli, a tu nagle taka akcja i... Nie, dobra, to już jest mecz przegrany. Będą tutaj rozgrywać piłkę. Może powinienem zacząć zmiany robić, bo ja żadnych zmian nie robiłem.
No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego.
No jakby dzisiaj taki wynik był wieczorem, ludziska, to
Rywale zostali pokonani różnicą jednej bramki.
Zwycięzcy wykorzystali wyparzające się szanse i niestety.
przestanę wierzyć, żeby Hiszpania miałaby zostać mistrzem Europy.
Przegrany mecz, nawet towarzyski.
Jaki towarzyski, to są mistrzostwa Europy. Szpaku, co ty gadasz? Kurde, szkoda tej jednej bramki. Nie no. Szkoda gadać, szkoda strzępić ryja, przegrałem Hiszpanią z Chorwacją. Ojeju. No ale właśnie po to wskoczyłem na wyższy poziom trudności, żeby czasami takie niespodzianki były. Bo jak byłem na zawodowcu, to praktycznie każdy mecz wygrywałem, a teraz na klasę światową potrafię wygrać, przegrać, zremisować, także coś się dzieje. No jeżeli chodzi o ten odcinek, to już jest tyle. W kolejnym się widzimy jutro, trzymajcie się, cześć.